Dobra, przygotowania do wyjazdu. Ostatnie chwile. Wyjeżdżamy na święta, na miesiąc. Wyjeżdżamy do północnej Norwegii. Jedziemy. Co pakujemy? W takich torbach pakujemy ciuchy. Ciuchy będą pod łóżkiem. Pakujemy laptopy, pakujemy drona, cały sprzęt, cały ten tutaj pierdolnik ładujemy do busa. Idziemy teraz do busa, pokażę Wam mniej więcej, co zrobiliśmy, jak to teraz wygląda. Dobra, idziemy, strasznie wieje, także nie będzie przyjemnie. Dobra, wieje strasznie. Wieje strasznie, mam nadzieję, że nie będzie tego jakoś strasznie słychać. Wygląda to tak. Na dachu zaraz Wam pokażę opony z kolcami. W środku mamy na razie śpiwory, w sumie tutaj nic nie ma, ale już pokazuję, co zrobiliśmy. Cały system wodny alufoksem obłożyliśmy. Mamy nadzieję, że to starczy, żeby nie zamarzło. Idziemy na dach. Dzisiaj jest tragicznie. Co zabieramy? Zabieramy 4 koła. Zabieramy dwie łopaty, skrzynię z narzędziami i drabinę, której jeszcze nie spakowałem. Trochę narzędzi, choinkę oczywiście, choineczka. Dobra, nic, pakujemy busa i zaraz myślę, coś więcej Wam pokażemy, jak wyszły nam maty, jak to wszystko teraz wygląda, całe to ocieplenie okien. Także spoko. Dobra, ja tam wracam, pakuję drabinę, no i robimy dalej. Przygotowania do zimowego wyjazdu ciąg dalszy. Ostatnio mamy bardzo złą pasę. Bus skończył na lawecie. Zalaliśmy laptopa. Także staramy się przerwać tą złą passę. I zabieramy się za robienie wykrojów do busa, do szyb i ocieplanie tych szyb, żeby nam nie zamarzały. Jak myślisz, uda się?
Myślę, że tak. Już czuję ciepełko.
Tak, stosujemy Alufoxa. Do niego przykleimy taką podpinkę z kurtki. Zobaczymy, czy to będzie się sprawdzać, czy zda egzamin. Alufox myślę, że zda, no bo wszyscy go stosują.
Tak.
Także mamy już szybę przednią, mamy szybę boczną, jedną, drugą i straszny burdel w pokoju.
Nie lubię tego, nie pochwalam. No dobra, jedziemy.
Dobra, my wycinamy, kleimy i robimy dalej. No i tniemy. Robimy trochę szerzej niż wykrój, żeby potem to trochę zawinąć. Jakoś spróbujemy to wykończyć potem. Jeszcze nie mam pomysłu, jaką tasiemkę tam przykleić. Psikamy klejem teraz do jakimś tapicerskim. Takim klejem tapicerem. Robiliśmy test, dosyć mocno trzyma. Zobaczymy, jak to finalnie będzie się sprawowało.
Prawie gotowe.
A mówili, na co ci tyle książek? Tak. Klej tapicer. Zobaczymy, czy zadziała. Nie jest to żadna reklama. Testujemy, ale mamy taki syf po prostu, że szok. Dobra, zostało nam jeszcze bardzo dużo okien.
Cześć, jeśli chodzi o przygotowania do zimowej wyprawy, to tak, nasze maty wyglądają w busie o tak. Co prawda przylepce trochę nie działają, bo od zimna nam się tutaj wszystko odkleja, ale zrobiliśmy je dosyć dobrze dopasowane, więc nie wypadają. Jeśli zrobicie je tak dobrze dopasowane, to one się same tutaj nawet będą trzymać. Bardzo, bardzo fajnie nam się sprawdza ta zasłonka, ponieważ jak idziemy spać, rozwiązujemy, oddzielamy sobie szoferkę po prostu tutaj na takiej szynie, no i to zimno nam tak bardzo nie wpada, a ciepło nam nie ucieka. Tutaj oczywiście przy Webasto ją odizolowujemy od Webasto. Jeśli chodzi o przechowywanie, to w zimę, podczas zimowych wypraw bardzo ważne jest dodatkowe <laughs> miejsce, więc my praktycznie wszystko trzymamy pod łóżkiem. Zero jakichś walizek czy dodatkowych toreb, jak najcieńsze takie torby, żeby jak najmniej miejsca po prostu zajmowały nam ciuchy i wszystkie podręczne rzeczy są tutaj. Tutaj jest cały sprzęt. No mamy dosyć dużo miejsca pod łóżkiem, także fajnie nam się to tutaj pomieściło.
Jeśli chodzi o butle, świetne rozwiązanie Gazbank. Jak pamiętacie, mamy Gazbanka. No i też otuliliśmy go dodatkowo tym naszym izofoksem, żeby po prostu gaz nam tu tam...
Alufoxem.
Alufoksem? <laughs> Czemu cały czas mówię izofoks? Nieważne. Ważne, że to jest ta izolacyjna pianka, taśma. Żeby nam tam nic nie zamarzało, co parę dni też nim ruszamy, żeby się po prostu dobrze nam ten gaz tam używało, korzystało z niego. No i generalnie to tyle. Mamy dużo różnych szmat, ścierek, kocy, ręczników papierowych, papieru toaletowego, bo wiadomo, zima, mokro, co chwilę się coś wyleje i potrzebna jest duża ilość takich rzeczy. Jak jeszcze nam się coś przypomni, to będziemy jeszcze dopowiadać albo w komentarzu pod tym filmem, albo gdzie indziej. I będzie też checklista, co zabrać do takiego busa przed zimową wyprawą, także możecie sobie korzystać. Może wy macie jakieś patenty, o których my nie słyszeliśmy, to chętnie się też dowiemy.
Dodatkowo korzystamy ze śpiworów -2, -10 stopni. Chyba norweskich Fjordnensena bodajże.
Tak.
Nie będziemy teraz ich tu wyciągać. Sprawują się raczej dobrze, nie narzekamy, praktycznie całą noc bez ogrzewania jesteśmy w stanie w tych śpiworach wytrzymać i jest nam w miarę komfortowo.
Tak i dobrze. Tak, dlaczego korzystamy ze śpiworów? Bo musielibyśmy całą noc mieć odpalone Webasto, a to wiadomo, że nie jest dobre ani dla nas, ani dla auta. Jest potem robi się tu za duszno, robi się parowa w busie, więc wolimy, żeby było trochę chłodniej. Troszeczkę się oziębia bus, ale my mamy śpiworki i się nam dobrze sprawdzają i aż tyle miejsca nie zajmują, a jednak komfort spania jest fajny.
Tak, a jeszcze wracając do mat. Maty, jako że moja mama jest krawcową, obszyliśmy taką tasiemką, także to powoduje to, że się nie będą szczępić. Przynajmniej na razie się nie szczępią, ale na pewno, tak jak już Dominika wspomniała, warto zainwestować w większe lub jakieś lepsze przylepce, tak?
Tak, aczkolwiek efekt nawet bez tej tasiemki osiągniecie sami, bo sami zrobiliśmy wszystko, tam nam mama tylko to trochę obszyła, więc można samemu bez jakichś manualnych zdolności też to ogarnąć.
Jakieś...
No, to powodzenia i do zobaczenia za kołem podbiegunowym.
No, tak. Jesteśmy na promie, gdzieś na środku Bałtyku. Płyniemy do Ystad dosyć nietypowo. Tak po prostu wyszło. W sumie ledwo zdążyliśmy na ten prom. Najlepsze jest to, że mamy aktualnie orkan.
I trochę wieje. Wieje tak, że nie da się na pokładzie ustać. Jak wyjdziesz trochę dalej na pokład, to po prostu tak wieje, że masakra. Fale są też dosyć mocne, więc w sumie nami trzącha. Ale rozmawialiśmy z kapitanem i zapewnił nas, że to jest najmocniejszy prom i pływa przy każdym sztormie, przy każdej burzy. Także nie martwimy się w sumie. Jak na te warunki wydaje nam się, że ta przeprawa nie jest najgorsza, co nie?
Nieźle, ale już chciałabym, żeby się skończyło.
Nie, dobra. Łatwiej się jednak leży niż siedzi. Także wracamy do pozycji leżącej i już widzimy się, myślę, że w Szwecji. To na razie.